Witam koziorożce. To jest czytanie dla Was na, mi- o, ho, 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 na miesiąc luty. Mm. Karty mam już potasowane, tylko jeszcze tak ostatni raz je wzruszę. Co tu nam się ciągle chce otworzyć? Zobaczmy. Śmierć. No dobra, schowajmy ją na razie. Transformacja. Przejście na wyższy poziom. Odmłodzenie, odrodzenie. Ale zobaczmy. Energia ogólna tego miesiąca dla Was. Królowa Mieczy. Co odchodzi do przeszłości? Dziesięć pentakli. Do czego dążycie? O czym myślicie? Paź mieczy. Co jest w podstawie tego czytania? Co jest przyczyną? Eremita. Najbliższa przyszłość. Mag. Wasza energia. Pięć kielichów. Powiem Wam szczerze, że to jest trzecie czytanie i ten luty wydaje mi się dosyć miesiącem dla wszystkich trudnym. Po prostu. Eee, co z zewnątrz? As mieczy. Co on wyjaśnia? Sześć pentakli. Wskazówka, rada, ostrzeżenie, słońce. W jakim kontekście mamy to słońce? Pazia kielichów. Wyjście z sytuacji, koziorożec i umiarkowanie. Jeszcze jedną sobie dopowiemy tutaj, żeby więcej było wiedzieć. I osiem buław. Co jest w takim razie wyzwaniem dla Was w tym miesiącu? Pięć pentakli. Dobra. Energia dodatkowa, która nam troszeczkę rozszerzy to czytanie. Iskra. I wasza energetyka, wasza duchowość. Co tutaj się dzieje w tym świecie eterycznym wokół was? Księżycowa dziewczyna, nowe początki. Hmm. Księżycowa dziewczyna, nowe początki. No dobra, to zaczynamy. Energia ogólna w tym miesiącu, Królowa Mieczy.
Energia, która prowadzi Was do niezależności, do odcięcia się definitywnie od przeszłości, od jakichś spraw prawdopodobnie rodzinnych. Coś się działo w Waszych związkach, bo tutaj do przeszłości odchodzi, odchodzą sprawy, sprawy ewidentnie Waszej rodziny, Waszego partnera, Waszych dzieci. Być może sprawa dotyczy dla niektórych po prostu jakiegoś dziecka, które się wyłamało ze schematu jak gdyby rodzinnego. Potrzeba dużej wiedzy, dużej, dużego spokoju, dużej waszej wewnętrznej, duchowej wiedzy na temat rozwiązań, których poszukujecie. Kusi was do jakichś konkretnych decyzji, tak? Żeby podjąć jakieś konkretne decyzje, żeby zapobiec pewnym brakom, które przynosi rozczarowanie w waszym życiu. Może to jest dziecko, może to jest Może to są sprawy, które do was dochodzą jako plotki, jako <clears throat> informacje szczątkowe, które wy śledzicie, obserwujecie i to was niepokoi. Chcecie się od tego odciąć. No wy jesteście w energii pięciu kielichów. Grzebiecie gdzieś w przeszłości, drogie koziorożce. Mleko się wylało, a wy z uporem maniaka cały czas do tego wracacie, po, jak gdyby no, obarczacie się poczuciem winy za to, co się wydarzyło, prawdopodobnie w waszej rodzinie, za to, co, że mogliście może więcej czasu czy uwagi poświęcić, czy inaczej coś załatwić. Ale kochani, ta postawa jest kotwicząca was po prostu w przeszłości i nie pozwalająca ruszyć do przodu. Przeszłość zawsze kotwiczy, więc okej, można w pewnym momencie odbyć jakąś żałobę nad sprawą, która się nie udała, która się nie powiodła, która się skończyła po prostu tak, jak się skończyła i spowodowała duży smutek, ból i żal. Natomiast nie należy w nim tkwić całym sobą, od czubeczka palców po, po, po czubek włosów, tak? Do najbliższej przyszłości przychodzi mag, czyli dosyć twórcza, silna energia, która mówi koniec tego, wchodzę, kończę ten etap, zaczynam działać, odzyskuję siłę, zdrowie, poczucie sprawczości, decyzyjności i tak dalej, i tak dalej. Na wyzwaniu macie pięć pentakli, czyli też jakiś, jakiś brak tutaj jest, który wy chcecie uzupełnić, tak? Czy to emocjonalny, czy to mm, wręcz materialny, ale on dotyczy jakichś spraw waszych rodzinnych, które no, są tutaj w linii czasowej jak gdyby wytłumaczeniem, dlaczego tak się dzieje, a nie inaczej. Wy w lutym podejmujecie pewne konkretne decyzje, które są uwarunkowane waszymi długimi przemyśleniami na pewien temat, który was niepokoił, który próbowaliście w jakiś sposób rozwiązać. Związany on jest z waszą przeszłością, bolesną, trudną. Z zewnątrz przychodzą pewne rozwiązania i wyrównanie tej energii dawania i brania. Czyli przypuszczam, że w lutym Znajdziecie właściwe rozwiązania, prawda ujrzy światło dzienne i ta energia balansu i harmonii powróci, tak? Czy to w formie materialnej, czy to w formie energetycznej, emocjonalnej. We wskazówkach macie słońce i pazia kielichów. Dąż do zwycięstwa, drogi koziorożcu, budź w sobie ogień. Bądź też ojcem dla jakiegoś dziecka. W pełni chwały błyszcz i pokazuj drogę tym, temu swojemu dziecku, tak? Ono jeszcze jest niewinne, ono jeszcze jest głupiutkie, ono jeszcze jest naiwne i potrzebuje twojej pomocy, twojej wiedzy, e, twojej wręcz no, prowadzenia za rękę, żeby, żeby po prostu odzyskać równowagę, balans i harmonię. To jest dla niektórych informacja, że to dotyczy dzieci. Dla innych jest to wypatruj mm, niespodzianek, bo one oto nadchodzą. E, rozpal w sobie iskrę, bo mamy tą iskrę tutaj. Rozpal w sobie iskrę e, twórczości, działania, kreowania. E, w tym jest inspiracja, w tej iskrze idź za nią, tak? Rozpal ją do żywego. Na wyjściu mamy waszą energię tutaj diabła, czyli wy jak gdyby wracacie do siebie, do harmonii, do balansu i otrzymujecie wiadomości bardzo pozytywne, które jeszcze bardziej przybliżają was do celu lub rozwiązują pewne, pewne niejasności, które wcześniej obserwowaliście jako wiadomości. Przychodzi wyjaśnienie, przychodzi prawda, przychodzi rozwiązania pozytywne danej sytuacji, o którą pytacie lub którą się zajmujecie. Ale trzeba podjąć szereg decyzji, trzeba być inspirującym, twórczym, trzeba tą iskrę rozpalić, coś rozpocząć działać, żeby coś mogło po prostu zafunkcjonować i zaistnieć, tak? Zobaczmy, co ta iskra tutaj jeszcze nam przekazuje w takim ogólnym przekazie. Jesteś oczywistym przewodnikiem boskiej kreatywności. Taka jest tutaj zapowiedź przy tej iskrze. Jest w tobie iskra i masz wszelkie powody, by ruszyć naprzód z optymizmem i z nadzieją. I masz się otworzyć na tę inspirację i pozwolić, żeby życie odsłoniło przed sobą swoje piękno. Ehm... Ważne jest, żeby rozpalić tę iskrę, żeby doprowadzić do roz, rozprzestrzenienia tego płomienia, żeby podsycić ten ogień i żeby odczuwać z tego powodu ogromną satysfakcję, a jest ku temu czas i miejsce, bo mamy tu we wskazówce słońce, które mówi o zwycięstwie, o sukcesie, o uzdrowieniu sytuacji, tak? O powodzeniu, o bardzo silnej energii męskiej, która wzrasta, która tutaj powoduje mm, pasję, żar, właśnie ten ogień, który się rozpala z tej iskierki.
No okej. I księżycową dziewczynę, czyli to, co podpowiada wasza dusza jeszcze, co ona by chciała, żebyście wy usłyszeli i żebyście zrozumieli. Może to będzie jakaś wskazówka dla niektórych. Nowe pomysły, no widzicie, nowe pomysły, nowe początki, nowa kreatywność, ciekawość tego, co nowe, co przede mną. Mm. Ta dziewczyna księżycowa pojawia się, żeby cię zainspirować, żeby cię obdarować nową twarzą, nowym aspektem twojego ja. Ona cię namawia, żebyś pokazał światu to, co jest najpiękniejsze, to, co jest twórcze w tobie, to, co jest inspirujące w tobie, tak? Um, najpierw przedstaw swoje nowe ja samemu sobie, a potem powoli pokazuj je światu na kształt przybywającego księżyca. Zaskocz innych tym, jak dojrzała i dorosła jest teraz ta strona ciebie. Um, Okej. I ona cię namawia do tego, żebyś odpowiadał za wszystkie swoje inspiracje, czyny, iskry, płomienia, ognie, żebyś odpowiadał tylko i wyłącznie przed samym sobą, tak? I to widać, że ty w głębokiej y, czeluści własnej duszy i własnego rozeznania odkrywasz tą iskrę, podejmujesz pewne decyzje, zaczynasz twórczo działać, e, zaczynasz się przyglądać różnym rzeczom, które cię interesują, śledzić pewne sytuacje i wiadomości, które dotyczą tego, czym, e, czym chcesz się rozpalić, zapalić. Tu z zewnątrz przychodzą bardzo ładne energie, które też wyjaśniają, pokazują ci, jak łatwiej dojść do tej rozpalenia tej iskry. <clears throat> We wskazówce macie idź za słońcem, idź za płomieniem, idź za iskrą. Niech z tej iskry powstanie wielkie, piękne, czarujące, ciepłe słońce. Masz duży imperatyw w sobie, bo też energia diabła jest bardzo, bardzo silna, jeżeli chodzi o ładunek energetyczny. I ta kreatywność w tobie jest bardzo silna i ona może doprowadzić do tego właśnie, że do balansu, do harmonii, do, do kopania się do wiadomości czy kontaktów z ludźmi, którym, na których ci zależy, tak? To też jest ważne. Bądź wierny powołaniu swojej duszy. Tutaj mamy też w tej karcie. <clears throat> Nawet jeśli osoby wokół ciebie, czyli koledzy z pracy albo osoby, z którymi jesteś w związku, drogi koziorożcu, chcą uwięzić twój blask w butelce. No, piękny przekaz. Zobaczmy jeszcze sobie w dopowiedziach, co tutaj mamy.
Przede wszystkim tego diabełka sprawdźmy. Co on tu w tobie budzi, drogi koziorożcu? No pięknie, no. Powrót do stabilizacji, do spokoju, do... Dla kobiet szczególnie jest to mm, powrót do przewodnictwa nad swoją rodziną, tak? To jest matka, to jest opiekunka, to jest bezpieczeństwo, to jest mała cesarzowa, która przynosi mm, taką, taki spokój i wiedzę, że znam klucze do każdego zamka w moim pałacu, tak? Wiem, jak nim zarządzać, wiem, jak spowodować, żeby moja rodzina czuła się bezpiecznie. Pięknie. Dlaczego Królowa Mieczy jest tutaj na wyzwaniu? No tak, bo trzeba skończyć pewne koszmary, które sobie wkręciliśmy w głowę, drogie koziorożce. I pora z tym zrobić porządek. Pora wybrać sercem i pasją kierunek, w którym będziemy podążać. Nawet jeżeli to dotyczy naszego partnera, to no pora zamknąć po prostu w przeszłości pewne nieporozumienia, odciąć się od tego, żeby dać sobie tutaj szansę na nowy początek, na nową jedność. Trzeba być cesarzem bardzo chłodnym i kalkulacyjnym w tej sytuacji, tak? Eremita. No właśnie, to siedzenie w przestrzeni własnej duszy i własnego, własnej jaskini pomysłów i, i, i przyglądania się temu, kim jesteśmy, dokąd zmierzamy, przynosi właśnie kreatywne działanie. To super. Dlaczego na wyzwaniu mamy pięć pentakli? Szukamy nowej drogi, szukamy nowych rozwiązań, też w miłości. Mhm. Nowego rozdania. Czujemy się w tym wszystkim na razie zamknięci, odizolowani, nie widzimy rozwiązania, to rozwiązanie jest. Trzeba zacząć od siebie, trzeba tą iskrę rozpalić, żeby doprowadzić do pojednania. Widzicie, tutaj jest jakiś brak ewidentnie w, w, u koziorożców w, w waszym partnerstwie. Coś się tu wydarzyło, co spowodowało, że nie jest dobrze, ale wy szukacie, jak to wszystko naprawić. I ewidentnie tutaj karty mówią, że to zależy od was, to wy macie rozpalić tę iskrę, to wy macie rozpalić ten płomień. To wy macie się wydobyć z butelki jak dżin i pokazać całą swoją piękność, całą swoją kreatywność, co możecie jeszcze z tym zrobić. No właśnie, ktoś wam tu zadał ból i cierpienie, dlatego w tym lutym czujecie, że po prostu cały czas tkwicie w przeszłości. Macie zawalczyć o siebie. Z zewnątrz przychodzą energie, które wam pomogą zawalczyć o siebie. Przyjdzie jakieś wyjaśnienie, przyjdzie jakaś prawda, przyjdzie jakieś wyrównanie energii, które spowoduje, że zachcecie zawalczyć albo o ten związek, albo o partnera, albo o dziecko w tej rodzinie. Mm, okej. Zaczniecie działać, żeby to wasze wyschnięte źródełko ponownie napełniło się esencją, tak? Okej.
Bądźcie przewodnikiem w tej sytuacji, bądźcie tą osobą, która wskazuje na zasady, na reguły, na to, jak działać. Bądźcie mentorem też tej sytuacji. Diabeł, bo diabeł, zobaczcie, niesamowite. No i tu są nowe rozwiązania, nowe opcje, nowa droga, nowe możliwości, tak? E, kochani, wyjdziecie z tego impasu, na pewno wyjdziecie z tego impasu dzięki sobie, dzięki temu, że to wy weźmiecie sprawy w swoje ręce, e, rozpalicie tę iskrę, rozpalicie ten płomień, wydobędziecie się z tej butelki jak dżin, e, i zaczniecie po prostu walczyć o ten związek, o tę osobę, o to dziecko, o, o partnera, o tę rodzinę przede wszystkim. Kochani, to wszystko dla Was. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa.